No i dobra, mamy kolejny dzień, a więc czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dzisiaj dla odmiany zabieram Tereskę, której dawno nie zabierałem na spacer, oraz moje sito i co? Zrobimy parę obiektów. Nie mając większych nadziei na jakiś zarobek, ale to ma być frajda i odskocznia. Miałem pierwszy sygnał. Będzie to jakaś monetka? Nie, taki dziabąk aluminiowy. Kiepski początek. A tak w ogóle to zaczął padać deszcz. Ja tu się podjarałem, że coś fajnego, a niestety jakiś taki dziwny dziabąk wyłazi. Taka nakrętka. Tak jak myślałem, na razie ani jednej monety nie ma. Nie wiem, czy to ma większy sens. Patrzcie na ten ekran Tereski. Cały mokry. A więc rozpadało się na dobre. Ten plac nie oddał ani jednej monety. Bywa i tak. Powiem wam, że piasek jest tak ubity na tych obiektach, że trudno jest cokolwiek zgubić, no ale nic, spróbujemy. Jestem na drugim placu zabaw. Odpalamy maszynkę i jedziemy. Pierwsza znajda to śruba, także nadal bez monety. Wow, pierwsza dziś moneta i to od razu cały jeden grosz. Jest i druga moneta, ale za to jaka? Całe dwieście groszy, super. No i w międzyczasie dwie zrywki doszły. Dochodzi piętnaście groszy. Tu sobie zobaczcie, dwie małpki siedzą na ławeczce. Jedna sobie leży za ławeczką, a tu sobie trenowaliśmy rzucanie nakrętkami aluminiowymi. Same groszaki, coś z elektroniki, z telefonu. Ale widzę tutaj, słuchajcie, na oko jedną monetkę. Mianowicie dziesięć groszy. O, pstryk. I taki niemrawy sygnał od sześć do dziewięć. Śmieciuch. No było trochę spokoju z deszczem, znów się zaczęło rozpadywać. Ja przytuliłem jakieś dwieście czterdzieści groszy, to lepiej brzmi, prawda? System miary zapożyczony od brodatego Zbira. <laughs> Pozdrawiam cię, Zbyszek. A ja nic, lecę na kolejny obiekt. No i są my na trzecim dziś obiekcie. Zerkniemy, ile nam tutaj dojdzie groszy. No i jest na bogato. Trzeci obiekt opuszczam z kwotą dwa grosze. <laughs> Polskie. Nic, uciekam dalej. Odpuściłem tę nierówną walkę i postanowiłem przyjść z magnesem. Poszczotkować trochę dno. Ale widzę, że dno jest nieco niżej, bo się bardzo mocno podniosła tu woda. To co, spróbujemy. Się okaże, że i z tego nic nie wyjdzie. Ja pierdzielę, na dzień dobry włazimy w głębinę. Przecież tutaj było tak płytko.
Ty, no to tutaj z metr woda się podniosła. Niewiele chyba z tego będzie, co? Ale nic, pokombinujemy z naszym magistrem. Niech tam magister powyrywa trochę złomu z dna. Ale jak widzę, tutaj nieźle to wszystko zarośnięte. Dobra, mamy pierwszego dziabonga. Podkładkę pod śrubę. Czyli kolejówka wyłazi. Kolejówka jest moja ulubiona. O panie, ale magister ma dupnięcie, wam powiem. No czuć, że woda jest zimna w tych woderach, ale damy radę. Cholera, jakie to zarośnięte wszystko. Czuję się, jakbym się babrał w zupie. Wody mam po uda, a więc wiecie, jak wodery są całe, to nie ma tragedii. Czuję tam jakiś taki opór na dnie, ale nie mogę tego odczepić. No wam powiem, że się przykleję. A już wiemy, co to jest. To jest ta osłona nabrzeża. O to mi się przykleja. No wam powiem, że już wody mam po trąbę. Tak zwaną. Czyli naprawdę tu się mocno podniosła. Jakiś taki kawałek prętu i nieco mniejsze, poobcinane. No nic, muszę pogodzić się z tym, że dokonałem dzisiaj złego wyboru. Place zabaw nie wypał. Woda nie wypał, bo zobaczcie, jest za wysoka. Tu nawet nie ma sensu rzucać magnesem na linię, bo tu wiecie, cieli tą trawę i pełno tego zielska jest w wodzie. Nie ma to sensu, a więc nic, poddaję się. A, wsiadam do fury i jadę do kolegi sprzedać trochę fantów z pchlego targu, bo tak się umówiliśmy. No i a propos pchlego targu, zobaczcie, znalazłem w aucie taką maskotkę <laughs> od Kamila, którą dostałem jeszcze między innymi towarami. Będzie to chyba maskotka mojego kanału, co? <laughs> E, żartuję. Ale niezły kaczor. No dobra, do trzech razy sztuka. Słuchajcie, zabrałem swojego magistra na spacer pod most i spróbujemy tutaj wyniuchać. Na razie jest taki tam frędzel, patrzcie, bo panie. Jest coś, jakieś tam kotleciki. Trudno to oderwać. Jakiś taki trójnik. O, pobawimy się trochę na sucho, skoro woda nas nie chce. Tam u góry na moście jeszcze pracowników słyszę, jak tam coś gadają. A ja tymczasem tu na dole przytulam, patrzcie, zamknięcie do roweru, takie dosyć stare. Heh. Czy coś w tym stylu.
No jednak pobabramy się dzisiaj w złomiku, tak jak lubię, patrzcie. Kawał blachy i jakieś takie krętasy. Pełno tego. Brudno to w cholerę, bo to z ziemi wyciągane. Wyrywane spod ziemi wręcz. Wiele osób pyta mnie o ten magnes. Słuchajcie, ja tego magnesu nie kupiłem, ja go dostałem od znajomka. Magnes jest naprawdę cholernie mocny. Chyba najmocniejszy, jaki posiadam. Niepozorny, ale daje radę. Wyrywa po prostu towar razem z dnem. <laughs> No i pierwsze kotlety z remontu, zobaczcie. Podkładka, nakrętka, stara śruba. Będzie tu tego pewnie trochę. Aż to poodrywać. Tak sobie niucham tym magistrem, ale widzę, zobaczcie te nakrętki i inne dziabągi. Jest tego w tej ziemi. No bardzo mi się to podoba. O panie. Patrzcie. Kolejna śruba. Takie coś. I podkładki. Stare nity. Jeszcze więcej śrub. No tak można zapełnić wiadro. Kto by się spodziewał. A to nawet wygląda jak jakaś część samochodowa. Jakieś końcówki drążków kierowniczych, czy coś w tym stylu. No i wiadro się zapełnia. O nie, jakieś takie farfocle. Długaśny pręt, a wiadro już waży dziesięć kilo. Jest pełno tych śrub, śrubeczek, nakrętek i kolejna dostawa. Nawet jakieś połamane narzędzia. Jakieś takie rozwiertaki i inne. Ło, panie, jest nawet stare wiadro rozplaskane jak naleśnik. Ale wali farbą. Hu, nie biorę tego. Opa, no idę sobie dalej. W cholerę tego gówna jest, ale strasznie zanieczyszczone. Patrzcie, jakieś takie wiórki. No będzie tego. Srutu tutu jest i kawał drutu. Prawie pół wiadra. No powiem wam tak, dzień średnio udany. Jakieś dziesięć kilo złomu. Dobre i to, zmachałem się jak świnka. Tym razem lecę. No i nadejszła wiekopomna chwila, słuchajcie, jest siódmy styczeń, a ja jestem na pchlim targu, zobaczcie. Znów całe stoły zawalone szpejem.
Także jest co sprzedać. Już trochę zarobiłem, nieco ponad sześćdziesiąt złotych, czyli bida. Ale słuchajcie, no jest tak zimno, odczuwalna minus dwadzieścia, a jest chyba minus dziesięć. Sprzedających tyle co na lekarstwo, a więc dzisiaj to się chyba nie uda. Jest nas chyba sześć osób sprzedawców, zobaczcie, jest pusto. No ale trudno. Takie są początki tego sezonu. Ale spójrzcie na te cuda, jakie piękne stoisko tutaj nam doszło. Ktoś jest miłośnikiem takich rzeczy, to zapraszam. Spójrzcie. Już mało kiedy i mało gdzie można takie rzeczy kupić. Ależ piękny bażant, co? A co to za ptak jest, pan powie?
Jastrząb.
Jastrząb, spójrzcie. I ile taka cena jest za takiego jastrzębia przykładowo?
trzysta złotych.
trzysta złotych, słuchajcie, niedrogo. A bażancik?
Też.
Też trzysta złotych. Także jak ktoś jest miłośnikiem takich pięknych przedmiotów, to naprawdę zapraszamy, wbijajcie. jedenasta piętnaście. Wytrzymałem i tak długo, myślę. Minus dziesięć, odczuwalna minus pięćdziesiąt. Masakra. Tak przymarzłem, że aż mi mordę wykrzywia, jak do was mówię. No, zarobiłem jakieś dwieście trzydzieści złotych, a więc jak na brak ruchu to całkiem nieźle. No i nic, uciekam. A tu zostały tylko jeszcze w sumie dwie osoby handlujące.